Hej, Bibis, tu Raya Sunshine
I Kiriana. Oglądacie specjalny odcinek L O L Surprise B B T V!
L O L Surprise w B B T V! I nie ma lepszej zabawy niż w B B T V, bo zabawy w B B T V są dzikie!
A ten odcinek jest wyjątkowy, bo mamy imprezę w świecie Bibi!
I dzisiaj mamy absolutnie zero niespodzianek dla was.
<laughs> J K!
J K! Dobra, mamy dla was worek niespodzianek. Oglądajcie nas.
Nasza topowa historia L O L Surprise O M G obchodzi już pierwsze urodziny i to dziś!
No właśnie, minął już rok, od kiedy spotkałyśmy Swag, Lady Diva, Royal Bee i Neonlicious. I jeszcze więcej sióstr L O L Surprise w tym czasie. Taki dzień warto świętować. A skoro już o tym mowa...
<laughs> Raja, strzelałaś już na samym początku, pamiętasz?
Kiri, dla mnie nigdy nie jest za dużo konfetti.
Wiadomości Bibis! Mam informację, że Hoops M V P, Flower Child i Suit Princess obudziły się już po drzemce. Nie widziałyśmy ich od bardzo dawna.
Juhu!
<laughs> Oryginalne Bibis wracają ze skarbca. Z serii pierwszej wybuchowe konfetti i niespodzianki. Wystrzałowy początek świętowania.
I to jest coś, na co zasługuje konfetti!
<laughs> Ciekawe, jak nasze Bibis to uczczą.
To dobre pytanie i wiem, którą Bibi zapytać. Prosimy imprezową korespondentkę. Grunge Girl.
Hej, Bibis! Na cześć tego dnia L O L zaraz urządzimy imprezkę. Oczywiście każda Bibis imprezuje inaczej. Ja osobiście lubię na rockowo! Zobaczmy, jak inne nasze Bibis balują, chcecie?
Jak ja lubię świętować? Hmm. Bardzo ważny jest wybór odpowiedniego stroju. Więc, o, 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 muszę się skupić. Wróćcie do mnie później.
Dla mnie najlepsza impreza to jazda w dalekie trasy, gdy wiatr rozwiewa mi włosy, a silnik śpiewa pod maską. Kocham nowe miejsca.
Kochamy tańczyć!
Raz, dwa, noga hop! Cztery, trzy, niech parkiet drży!
Stroimy się w kostiumy i urządzamy bal na plaży!
A najmniejsze zabawki kochają imprezować w samochodach! Ja lubię balować, tańcząc wirtualny taniec, zatańcz i ty.
My chcemy, kochamy taniec! O, ach, mm, mm, mm.
Nasza zabawa to jasno-ciemno.
Z niespodziankami w ciemności.
O, wróciliście do mnie? O, ciągle wybieram strój. Okej, okej. Okej.
Najlepsza zabawa z twoimi najlepszymi bibis.
I pizzą.
Yeah!
Żadne przyjęcie nie odbędzie się bez lodów.
I tańca na lodzie.
Ani śpiewania w samochodzie B F F.
Mówcie za siebie, Bibis. Najlepszą częścią imprezy jest jej koniec. O, i mogę iść spać.
Haha, a nie mówiłam? Każda Bibi lubi balować inaczej. Dziękuję wam, że nas oglądacie.
Stój!
Ho?
Nareszcie! Właśnie wybrałam strój i jestem gotowa, żeby świętować. Zaraz. Gdzie są wszyscy?
Przyjęcie się skończyło.
O, trudno, ale przynajmniej zrobię sobie selfie. Cheese!
Dzięki, Grunge Girl. A teraz następna historia. Co ty masz?
Taki żart. Pomyślałam, że zapowiemy kolejną historię w wielkim stylu. To L O L Niespodzianka! J K! Przewiń taśmę!
Wow! To było niesamowite.
Tak, totalny szok.
Teraz dokładnie przyjrzymy się L O L Surprise J K. Rozpakujemy ją dla was.
To M C Swag! Ma najsłodsze warkocze, prawdziwy styl i... buty na platformach! Wygląda znajomo? Żeby się lepiej przyjrzeć L O L Surprise J K, pora na nowy segment. Zobacz dodatki. Jak ten top, który ma duża siostra M C Swag Swag.
Tak, te Bibis zdecydowanie świetnie się bawiły, szperając w szafach swoich starszych sióstr. Teraz Queen Bee też ma taki żakiet jak jej starsza siostra, Royal Bee.
Diva jest gotowa, żeby wyjść na scenę, bo ma nowy styl jak Lady Diva, grzywka w lokach i puszysty płaszcz.
Neon Cutie też na pewno grzebała w szafie na buty starszej siostry i jest już gotowa do tupania po wybiegu.
Dziękujemy korespondentkom rozpakowującym za pomoc. Wracamy za chwilę.
L O L Surprise J K. Real fashions, real hair, tall shoes we wear. L O L Surprise J K.
W nowych L O L Surprise lalki w nowych strojach.
fifteen surprises for you. Leopard print, hot pink boots, blinged out shades, love your braids, ruffle skirt, kitty ears cute, platform kicks, my jacket too.
Stylowe mini lalki L O L Surprise J K. Zestawy sprzedawane oddzielnie.
Wracamy do L O L Surprise B B T V. Mam nadzieję, że Bibis nie uznały, że to koniec, bo mamy dla was jeszcze inną niespodziankę.
Widzieliście L O L Surprise O M Gs, jak kroczą po wybiegu na najbardziej epickim pokazie mody? Ale nie byłoby ekstra, gdyby nie umiały czegoś więcej.
To światowa premiera w pełni animowanej wersji Ekstra, ekstra, jak O M G.
Ekstra, ekstra, jak O M G!
Muzyczne wideo!
Muzyczne wideo!
I'm pulling up in the coupe, twenty-four karat my hoops, hoops. Holding your slave, edges is laid. Everybody in my crew. Ooh, I did not come here to play, no. Killing it every day. Oh, nothing is cheap, head to my feet. I don't know, what can I say? I'm extra, very extra. Off the Richter, you can't measure. For the record, off the record. I'm extra, I need extra. Extra high on my heels, extroverted mass appeal, extra runway when I walk, extra sauce, extra sauce, extra, extra with the swag. Humble brag, I'm just extraordinary, and ain't nothing wrong with that. Extra, extra, like O M G, I love when everyone's looking at me. Say extra, extra, like O M G, I love when everyone's looking at me. Everywhere that I go, I'm gonna put on a show. Fashion is life. When I arrive, they looking at me like, whoa, whoa. Here for the eyes and oohs. Please do not step on my shoes. Haters will hate, but it's too late. I'm getting rave reviews. I'm extra, very extra. Off the Richter, you can't measure. For the record, off the record. I'm extra, I need extra. Extra high on my heels, extroverted mass appeal, extra runway when I walk, extra sauce, extra sauce, extra, extra with the swag. Humble brag, I'm just extraordinary, and ain't nothing wrong with that. Extra, extra, like O M G, I love when everyone's looking at me. Say extra, extra, like O M G, I love when everyone's looking at me. E X T R A, every day. I mean E X T R A, yes, slay. Yes, she E X T R A, by the way. O M G, I'm E X T R A. Extra, extra, like O M G, I love when everyone's looking at me. Say extra, extra, like O M G, I love when everyone's looking at me.
Ach, zachciało mi się pizzy.
Totalnie.
Gdzie jest najbliższy kawałek życia? I czy przywiozą?
Chwileczkę. Już to mam. Słyszę, że ekstra taniec przejął kontrolę nad światem Bibis. Z nami korespondentka tańca, Tahani!
Hej, Bibis, mówi wasza Tahani. Chciałabym z kimś zatańczyć. Z wami! L O L Surprise jest na TikToku i chętnie zobaczymy, co potraficie zrobić z ekstra tańcem. Zobaczmy go jeszcze raz.
Extra, extra, like O M G, I love when everyone's looking at me. Say extra, extra, like O M G, I love when everyone's looking at me.
<laughs> Ech, to naprawdę łatwizna, pa! Dobra, żartuję. Nauczę was, Bibis. A więc na początku pokażę moją ulubioną część tańca. Ekstra O M G układ. Najpierw idą ręce, krzyżujemy je w znak X, a potem wokół twarzy, jak wtedy, gdy robicie ding. <laughs> A potem dalej ekstra, ekstra, lekki podskok, rękami O, M, no i G. Na G razem robicie krok. Zacznijmy od początku. pięć, sześć, siedem, osiem. Ekstra, ekstra, jak O, M, G. Tym razem lekko ruszasz palcami, jakbyś sypała z nich złoty pył wokół siebie. A kiedy idą słowa everybody, przenosisz prawą rękę na krzyż do lewego boku, robisz półobrót i patrzysz na wprost. Ponieważ tu są słowa extra, extra, like O M G, I love when everybody's looking at me. Teraz będziemy powtarzać ekstra. A więc znowu idzie ekstra, ekstra i potem ekstra pięści na krzyż i opuszczamy obie ręce do boków. Lekki skok i znowu O, M, G. Tym razem zamiast machać palcami, łączymy dłonie i przynosimy je wokół tułowia. Opuszczamy je, robimy pełny obrót. Kończymy waszą ulubioną L O L Surprise pozą i wdzięczny ruch głową. Tak, chyba wszystko już wiecie, więc chcę zatańczyć z wami. Przypominam, Bibis, nie trzeba wykonywać tego perfekcyjnie. Ważne, żeby się bawić. Pamiętajcie, żeby wysłać wasz filmik i dajcie hashtag extra like O M G dance. Nie mogę się doczekać, żeby was zobaczyć. Czadu!
Extra, extra high on my heels, extroverted mass appeal, extra runway when I walk, extra sauce, extra sauce, extra, extra with the swag. Humble brag, I'm just extraordinary, and ain't nothing wrong with that. Extra, extra, like O M G, I love when everyone's looking at me. Say extra, extra, like O M G, I love when everyone's looking at me. I'm extra, I need extra, extra high on my heels, extroverted mass appeal, extra runway when I walk, extra sauce, extra sauce, extra, extra with the swag. Humble brag, I'm just extraordinary, and ain't nothing wrong with that. Extra, extra, like O M G, I love when everyone's looking at me. Say extra, extra, like O M G, I love when everyone's looking at me.
Ekstra, ekstra jak O M G.
Ahem. Dziękujemy Bibis za ten pokaz tańca. A dalej. Gdzie zapodziała się M C Swag? Pojawiło się wiele nowości na Swag Tag i w świecie Bibis wszyscy je widzą.
Z nowych doniesień wynika, że ten tag był widoczny na butiku Uptown Girl. Na lustrze w Glamper. Wiecie, myślę, że widzieliśmy nową zapowiedź teledysku Ekstra. Wiedziałam! Zrobili to!
Cały czas wyskakują. Gdzie jeszcze się pojawią?
Będziemy was informować w miarę rozwoju wydarzeń. Teraz słowo od naszego sponsora. L O L Surprise O M G Fashion Dolls. Seria trzecia.
Głosuj na Class Press w wyborach do samorządu uczniowskiego. Kandyduję na przewodniczącą, wiceprzewodniczącą i skarbniczkę.
A to jest Da Boss. Z jej kolczykami Boss nie dziwi nas, że posiada pięćdziesiąt jeden procent udziału w tej firmie. Kiedy nie ma posiedzenia zarządu, szkicuje odważne projekty strojów do swojego magazynu mody L O L Surprise O M G. Ale jeszcze nie jest gotowa, żeby udostępnić swoje projekty. Dziennik ma marker U V i latarkę i odblokowuje za pomocą stylowego zegarka.
A to Roller Chick! Obraca się na rolkach w obcasie i rozświetla tor kolczykami z kulkami disco.
I w końcu Chillax, która wycisza się po długim dniu i wygląda tak spokojnie, przytulnie, szykownie, kiedy to robi.
L O L Surprise zestaw mebelków Pax! Nie liczcie ich sióstr!
Zabierz swoje Bibi do szkoły. Weź Teacher's Pet, Boss Queen w sekretariacie, roller skater na torze wrotkarskim, Sleepy Bones, która nocuje u koleżanki.
Ach, od nas to wszystko w L O L Surprise B B T V!
Mamy nadzieję, że podobał się wam super specjalny odcinek B B T.
Remix.
Break it down.
One, two, one, two, three. I'm with my crew, we ride, we remix this vibe, we rule the world, that's right. We're L O L Surprise. Remix.
Break it down.
Czy ty byłaś...
Nie, ja byłam... Ale co się stało?
Wygląda jak remix!
O L Surprise! L O L Surprise! Unwrap seven surprises inside.